Ethereum rozgrzało dosyć mocno społeczność krypto na przełomie kwietnia i maja. Teraz emocje sukcesywnie opadają, bo od ponad miesiąca ETH jest w korekcie. Dodajmy, że w korekcie dosyć specyficznej, bo w formie tak zwanego trendu bocznego czy konsolidacji. Takie ruchy są szczególnie frustrujące dla traderów, bo testują do granic możliwości cierpliwość i często kosztują wiele stop lossów. Ale czym jest tak naprawdę trend boczny? Takiego rodzaju ruchy w przypadku Ethereum skrywają za sobą dystrybucję lub reakumulację. I te ruchy będziemy dzisiaj rozszyfrowywać. Przygotujcie zatem notesy, bo będzie ciekawie i mocno edukacyjnie. Ja mam na imię Rafał, Gambit Tradera. Zapraszam serdecznie. Na ekranie już bohater dzisiejszego nagrania Ethereum. Ethereum, który, tak jak powiedziałem, na przełomie kwietnia i maja zrobiło nam bardzo ładny, bardzo mocny impuls wzrostowy, który to w tej chwili jest korygowany. I ta korekta, ona jest rozciągnięta w czasie już na ponad miesiąc, co, tak jak powiedziałem, wielu frustruje, no bo odnaleźć się w tym ruchu, znaleźć kierunek handlu nie jest łatwo. Dzisiaj przychodzę z pomocą, będę Wam opowiadał o dystrybucji, o reakumulacji, które to pomogą nam zrozumieć, w jakim miejscu jest Ethereum i przygotować się do tego, w jakim kierunku Ethereum można handlować. Przypomnę jeszcze, dajcie łapkę pod filmem, skomentujcie, zasubskrybujcie nasz kanał i dołączajcie do społeczności Gambit Tradera. Link znajdziecie w opisie tego nagrania. Tam między innymi takie edukacyjne nagrania, jak również analizy na bieżąco. Zaczniemy sobie od dystrybucji. Dystrybucja generalnie przychodzi bardziej naturalnie na myśl po tak mocnym ruchu wzrostowym. Ja będę Wam starał się przybliżyć schemat dystrybucji. Jeden z wielu takich schematów dystrybucji, akumulacji, reakumulacji, redystrybucji jest wiele. Starałem się wybrać taki, który najbardziej tutaj pasuje do tego, co widzimy na ekranie. A tak jak powiedziałem, dystrybucja przychodzi na myśl bardziej naturalnie, ponieważ mieliśmy za sobą mocny impuls wzrostowy, po którym wielu spodziewałoby się ruchu korekcyjnego i to ruchu głębszego. Ja, tak jak Wam już wiele razy mówiłem, jestem zdania, że Ethereum dalej będzie rosło, więc zobaczmy, co nam tutaj podpowiada wykres. Po tak mocnym impulsie wzrostowym mamy pierwsze sygnały na to, że tutaj zaczyna się już podaż. Ja będę Wam tłumaczył te skróty na język polski, żeby można było je lepiej zrozumieć. Oczywiście odnajdziecie je sobie bardzo szybko w internecie, jeżeli chcielibyście dalej studiować takie schematy. Tutaj mamy coś takiego, co się nazywa buying climax, czyli tutaj mamy szczyt pierwszy po takim mocnym impulsie prowzrostowym. No i po takim impulsie, po takim szczycie automatycznie następuje jakaś reakcja sprzedażowa. Tu się pierwsi sprzedający pojawiają i to jest pierwszy sygnał na to, że osiągnęliśmy lokalny szczyt. W takim schemacie dystrybucji, który tu opisuję, pierwszy istotny punkt to jest tak zwany sign of weakness, czyli pierwsze wybicie dołka trendowego. Ono tutaj nastąpiło w okolicach 18-19 maja. Mniej więcej w tym miejscu po raz pierwszy zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, czy Ethereum zrobi nam jakąś głębszą korektę. Po takim sygnale słabości na wykresie następują tak zwane testy, a po testach dwa istotne momenty. UT i UTAD. UT to jest upthrust, UTAD czy UTAD to jest upthrust after distribution. I to w naszym języku, który bardzo często używamy na nagraniach, to są tak zwane zbierania płynności z ponad poprzednich wierzchołków. Ponieważ jeżeli mówimy tutaj o dystrybucji, no to w ramach takiej struktury, która jest rozciągnięta w czasie, odpowiednia ilość, w tym przypadku Ethereum, musi zmienić swoich właścicieli, a tak naprawdę ci, którzy kupowali na dole, wytrzymali ten ruch do samego wierzchołka, muszą tutaj odpowiednio dużo Ethereum sprzedać. Żeby to Ethereum sprzedać i przy okazji nie spowodować bardzo gwałtownego spadku ceny w jednym momencie, ta sprzedaż musi być raz, że rozłożona w czasie, dwa, musi być wykonywana w odpowiednich momentach. I taki upthrust i upthrust after distribution to są idealne momenty na to, żeby znaleźć tutaj odpowiednio dużo kupujących, którzy w tym przypadku mogą być po prostu traderami, którzy handlowali tutaj pozycje krótkie, a gdzieś w tych miejscach nad wierzchołkami stawiali swoje stop lossy. Więc w tych momentach po prostu następuje jeszcze większa sprzedaż w przypadku dystrybucji. Na końcu będziemy sobie oceniać, czy ta struktura jest bardziej dystrybucyjna, czy reakumulacyjna. Na ten moment omawiam Wam schemat dystrybucji, jak mogłoby się to dalej potoczyć. Więc po takim pierwszym upthruście mamy kolejny zjazd w dół, który tutaj nie wybija jeszcze tego dołka. To jest jeszcze ten moment, w którym sprzedający nie chcą ceny za mocno obniżyć. Po upthruście następuje ostatnie wybicie górą, czyli after distribution, tak jak powiedziałem, ostatnie zebranie stop lossów, po którym to już, uwaga, wykres powinien podążać ruchem trendowym w dół. Po pierwsze, robiąc test tego upthrustu i po drugie, schodząc coraz niżej, znajdując ostatnie miejsca, w których jeszcze jest jakieś Jeszcze jest jakieś zapotrzebowanie, jest jeszcze jakiś popyt, który to powoduje, że cena może iść w górę. Na tych górkach sprzedający ostatnie swoje zapasy sprzedają. Jak taka dystrybucja powinna nam się zakończyć? W takim ruchu trendowym. Tu mamy takie miejsca jak last point of supply, czyli tak jak powiedziałem, ostatnie miejsca, które znajdują jeszcze swoich chętnych na zakupy, którzy to pomagają cenę wywieźć w górę, ale to wywożenie w górę nie wybija już poprzednich dołków, czy przepraszam, w tym przypadku wierzchołków trendowych. Gdzie zatem tutaj jest dla nas miejsce do handlu? Miejsce do handlu jest na tak zwanym sign of weakness, czyli kolejnym miejscu, gdzie widzimy słabość wykresu po wybiciu poprzedniego dołka po lewej stronie. Więc tutaj jeszcze będziemy musieli się uzbroić w cierpliwość, bo dopiero po wybiciu tego dołka i ostatnim teście tutaj najlepiej byłoby znaleźć dla siebie miejsce na pozycję krótką. Spoglądając w tej chwili na wykres Ethereum i próbując przypasować to, co widzimy tutaj, do tego, co może się wydarzyć, gdybyśmy rozgrywali to jako dystrybucję, to w tej chwili ruchy, które się tutaj tworzą, nie powinny już wybijać tych wierzchołków. Jeżeli one zaczną wybijać ten wierzchołek i piąć się w górę, będziemy musieli ten schemat inaczej rozpisać, a wręcz troszkę zmienić spojrzenie na to, jak Ethereum dalej może się zachowywać. Podążając schematem dystrybucji, ruch, który się tutaj rysuje, nie powinien wybić kolejnego wierzchołka, a my powinniśmy obserwować kolejne wybicia dołków, aż ostatecznie wybijemy ten i po korekcie do tego ruchu wtedy można sobie szukać pozycji krótkiej w tym miejscu. Tak mogłoby się to rozegrać, gdyby to była dystrybucja. Czy to jest dystrybucja, czy reakumulacja? Dzisiaj tego nie rozstrzygniemy, bo takie ruchy, które są mocno rozłożone w czasie, one jednak będą potrzebowały chwili, żeby nam jasno określić swój kierunek. Wiecie natomiast, jak się zachowywać w momencie, kiedy zobaczycie ruchy, które przed chwilką Wam tutaj rozrysowałem. Co jednak, jeśli to nie jest dystrybucja, a reakumulacja? I czym różni się reakumulacja od dystrybucji? No, naturalnie po dystrybucji zobaczymy głębszy zjazd, po reakumulacji, po chwili oddechu zobaczymy kolejne ruchy wzrostowe. Mamy tutaj kolejny opis, tym razem reakumulacji, których również jest ileś różnych wzorców. Ja starałem się dopasować ten, który najbardziej oddaje wykres Ethereum w tym momencie.
Mamy tutaj pierwsze ruchy bardzo podobne do tego, co się dzieje w dystrybucji, czyli preliminary supply, czyli pierwsze już sygnały tego, że znajdują się tutaj sprzedający, no i buying climax, czyli tutaj miejsce, w którym po tym mocnym impulsie wzrostowym osiągamy lokalny szczyt. Przy redystrybucji, w tym akurat opisie, który Wam prezentuję, mamy coś takiego, co się nazywa shake out, czyli pierwsze wybicie tutaj longujących, pierwsze zebranie stop lossów, aby tutaj po pierwsze stworzyć podobną sytuację, jak opisywałem przy dystrybucji, czyli jeżeli to ma być redystrybucja, no to odpowiednio dużo jeszcze chcą traderzy czy też inwestorzy Ethereum kupić. Gdzie będą znajdywać miejsca idealne do zakupów? Oczywiście tutaj pod ostatnimi lokalnymi dołkami, pod którymi naturalnie będzie sporo stop lossów. Automatic Rally, tego nie omawiałem przy okazji dystrybucji, ale przy okazji reakumulacji Wam powiem, że po takim shakeoutie widzimy automatyczny ruch właśnie przeciwny, który w tym wypadku wybił nam ostatni lokalny wierzchołek. To nam daje pierwszy sygnał na to, że to może być faktycznie redystrybucja, ponieważ tutaj po wybiciu tego lokalnego dołka otrzymujemy lokalny wierzchołek, więc jakby ruch trendowo zgodny. Po Automatic Rally dostajemy Secondary Test i Last Point of Supply. Przepraszam, Last Point of Support. Przy okazji dystrybucji to było Supply, tutaj mamy Support. Więc to, co Wam mówię przy okazji Ethereum od jakiegoś czasu, to pomimo tego wybicia dołka trendowego, to mamy Ethereum, które zachowuje się wciąż prowzrostowo, ponieważ po wyższych wierzchołkach mamy wyższe dołki. Tego jeszcze nie mamy, to nam się może dopiero narysować, ale w tej chwili tak to wygląda przynajmniej do tego momentu. Więc te punkty last point of supply to jest po prostu zejście wykresu do miejsca, przepraszam, last point of support oczywiście, do miejsca, w którym jest ostatnie wsparcie. Więc po takim zejściu przy redystrybucji następuje bardzo ważny moment, który nazywamy SOS, a tak naprawdę Sign of Strength, czyli pokazanie siły. Ethereum w tym miejscu, wybijając poprzednie wierzchołki, pokazuje, że no, może to nie być dystrybucja, a faktycznie reakumulacja. I w tej reakumulacji powroty, które się tutaj dzieją, one się dzieją po to, żeby dać jeszcze szansę kupującym ostatnie zakupy zrobić. Więc te last point of support, one tutaj mogą się powtarzać i ostatecznie powinny nam tutaj w ostatniej fazie tego ruchu utworzyć taki trendowy, ładny ruch wzrostowy. Jeżeli taki trendowy ruch wzrostowy tutaj zobaczymy, będzie to dla nas sygnał na to, że Ethereum jednak nie jest w dystrybucji, a w reakumulacji. Jak możecie zauważyć, te dwa schematy, one są bardzo podobne.
I ostatecznie decydować o tym, czy to jest dystrybucja, czy reakumulacja, będą te ostatnie ruchy. Czy te ostatnie ruchy wydarzą się tutaj? Ja tego Wam nie mogę zagwarantować, bo przy okazji reakumulacji może się wydarzyć jeszcze coś, co nazywamy springiem, czyli jeszcze jedno mocne wybicie, po którym nastąpi faktycznie mocny powrót wzrostowy, więc jeżeli chcielibyśmy rozgrywać tutaj dystrybucję, którą rysowałem Wam w ten sposób, zaczekajmy na pewno na zamknięcie trendowe pod tym dołkiem. Bo jeżeli zamknięcia trendowego pod tym dołkiem nie będzie, a będzie bardzo szybki i bardzo mocny powrót, wciąż wracamy do schematu reakumulacji. Dopiero zamknięcie trendowe pod tym dołkiem potwierdza nam dystrybucję. Ja, tak jak Wam powiedziałem, wciąż jestem po stronie prowzrostowej, głównie z uwagi na to, co nam się rysuje tutaj, więc u mnie w pierwszej kolejności schemat reakumulacji gra pierwsze skrzypce i w tej chwili obserwuję te lokalne dołki i oznaczam je jako last point of support i chciałbym ostatecznie zobaczyć tutaj budujący się lokalny trend wzrostowy, który będzie dla mnie potwierdzeniem tego scenariusza. A tak naprawdę już przy okazji dystrybucji Wam opowiadałem, że wybicie tego wierzchołka będzie niejako negacją scenariusza spadkowego, a przy okazji reakumulacji będzie potwierdzeniem tego, że patrzymy w górę. Jeżeli tego wierzchołka nie wybijemy, a zrobimy nowy dołek, jednak skłaniamy się ku scenariuszowi prospadkowemu. Wiem, że to jest dosyć skomplikowane, dlatego staram Wam się to wyjaśnić w miarę prosty sposób, no i też pokazać, co można obserwować w najbliższych dniach i godzinach, aby spróbować określić dla siebie tutaj kierunek. Zobaczmy z bliska, jak zachowuje się dzisiaj Ethereum, bo już mam wrażenie, dostajemy pierwsze sygnały. Można sobie tutaj narysować taki trójkąt i on na Bitcoinie jest bardzo podobny. Za chwilkę przejdziemy do Bitcoina, żeby zobaczyć podobne rzeczy. I teraz przy okazji dystrybucji nie powinniśmy wybić tego wierzchołka, więc patrzymy, jak ten ruch wzrostowy będzie się tutaj nam rysował i czy ostatecznie pokona nam ten wierzchołek B. Natomiast już bardzo lokalnie mogę Wam powiedzieć, że tak, mieliśmy tutaj ruch, który miał szansę rozwinąć się w ruch pięciofalowy. Dostaliśmy powtórzenie tej korekty dokładnie w tym miejscu na poziomie około 2550 dolarów i z tego miejsca dosyć mocny ruch spadkowy. I ten ruch spadkowy mógł się oczywiście rozwinąć w taki sposób, żeby nam wybić ten dołek. Wtedy mielibyśmy faktycznie pięciofalowy ruch spadkowy i również mogło wspierać ten scenariusz to, że zbudował nam się tutaj taki trójkąt. Trójkąty z zasady, czy też statystycznie, wybijają się w kierunku lokalnego trendu, więc miało to szansę oczywiście ruszyć w tą stronę. I wracając do schematu dystrybucyjnego, to kolejne point of supply by nam się tworzyły faktycznie w tym miejscu. Dostalibyśmy wybicie dołem, powrót do tego trójkąta i jeszcze ruch spadkowy w dół. To byłby scenariusz ten prospadkowy dystrybucyjny. Natomiast jednak Ethereum nam się wybija górą, więc wracamy do reakumulacyjnego scenariusza. Dla mnie to jest sygnał na to, że pomimo iż mieliśmy tutaj powtórzenie korekty, wykres wybił nam się górą po takim tutaj znowu jakimś lokalnym zreakumulowaniu się. W tej chwili możemy obserwować następujące rzeczy. Po pierwsze, mamy już wybicie kolejne wierzchołka, czyli jak tylko wykres nam jeszcze podjedzie troszkę wyżej, to utworzy nam się wyższy wierzchołek, po którym będziemy wyczekiwać wyższego dołka. To może być oczywiście test krawędzi tego trójkąta. No i to, co dalej będziemy szukać, to, co będziemy próbować handlować, to jakieś pozycje długie z testu krawędzi tego trójkąta po wybiciu tego lokalnego wierzchołka, po zbudowaniu takiej lokalnej struktury trendowej. I tutaj, tak jak Wam powiedziałem, w dużym interwale obserwowałbym tworzenie się takiego lokalnego ruchu trendowego. To nam będzie potwierdzało scenariusz wzrostowy. Lokalnie zatem proponuję obserwować to, co się wydarzy tutaj. Zamknięcie trendowe powyżej tego wierzchołka, powrót i na powrocie, na korekcie jakieś pozycje długie. To jest coś, co ja będę robił, a dla Was oczywiście to nie jest żadna porada inwestycyjna. Przejdźmy szybciutko do Bitcoina, żeby zobaczyć, czy nasze scenariusze współgrają z tym, co się dzieje na Bitcoinie. Tutaj z dużego interwału, z większej perspektywy, szerszej, również moglibyśmy się zacząć zastanawiać, czy to też nie jest jakiegoś rodzaju scenariusz, czy to dystrybucyjny, czy reakumulacyjny. Natomiast ewidentnie wygląda to troszkę inaczej. Trudniej byłoby nam tutaj te oznaczenia wstawiać, więc dla mnie w tej chwili obowiązujący scenariusz jest taki, że tutaj dostaliśmy korektę wyższego rzędu do tego impulsu prowzrostowego czy wzrostowego. Ja wiem, że ta korekta jest bardzo płytka, ale na tym etapie impulsu, na którym jesteśmy, o którym mówię Wam od dawna, dla mnie ta korekta może być płytka. I jak popatrzymy sobie jeszcze z interwału jednodniowego, czy też nawet tygodniowego, to po tej formacji świecowej, która nam się tu utworzyła na interwale jednodniowym, dostaliśmy bardzo ładny test tej formacji. Na interwale tygodniowym również zrobiła nam się tutaj formacja, taki bardzo ładny shakeout, który też został przetestowany. Ja wiem, że te świece na interwale tygodniowym układają nam się bardzo nijako, to są świece doji, świece niezdecydowania, dlatego schodzimy troszkę niżej i tutaj staramy się znaleźć dla siebie miejsca do handlu. Tutaj jak widzicie na interwale jednodniowym też utworzył nam się taki dołek na około 104 500. Tutaj świece zamykały się przez ostatnich kilka dni powyżej tego poziomu. Wracając jednak do niższych interwałów, do interwału 4-godzinowego. Po tej strukturze korekcyjnej ABC ja znalazłem dla siebie kolejne struktury niższego rzędu. I pierwsza z tych struktur niższego rzędu, patrzymy tutaj na oznaczenia czerwone w tej chwili, to jest struktura korekty płaskiej w takiej formie ABC. No i tutaj jeszcze niżej schodząc mamy znowu podobny trójkąt, w którym to ja również szukałem dla siebie struktur korekty płaskiej. Najpierw tutaj, a dalej struktura korekty prostej, ona się zrobiła tutaj. Mam te miejsca zaznaczone, jak widać bardzo ładnie cena bitcoina z tego miejsca zareagowała, no i dosyć mocno, w zasadzie to jest potężna świeca na interwale jednogodzinowym, wyszliśmy górą z tego trójkąta. To jest dla mnie jasny sygnał na to, że z tego miejsca po tej lokalnej akumulacji możemy pójść już wyżej. I to by się po pierwsze spinało ze scenariuszem, który widzę dla Bitcoina od jakiegoś czasu, po drugie spina nam się z tą reakumulacją na Ethereum. Tutaj na Bitcoinie jak najbardziej wyczekać jeszcze zamknięcia tej świecy na interwale jednogodzinowym i po teście, po powrocie jakimś niedużym będę szukał dla siebie pozycji długiej. Tak to wygląda na Bitcoinie, tak to wygląda na Ethereum. Być może doczekaliśmy się tego momentu, w którym ta długa rozłożona w czasie reakumulacja, w moim przypadku będę promował ten scenariusz, dobiega końca. Może się oczywiście wydarzyć, że jeszcze to jednak troszkę potrwa, więc uzbrojmy się w cierpliwość, bo tylko cierpliwi zostaną ostatecznie nagrodzeni. Ja Wam dziękuję bardzo jeszcze raz za dzisiaj. Zostawcie kciuk, skomentujcie, czy takie treści Was interesują, tak żebym mógł przygotowywać to, co faktycznie będziecie chcieli oglądać. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.